W ofercie nowozelandzkiego sklepu Mighty Ape pojawiła się i szybko zniknęła gra God of War 4 z datą premiery ustaloną na 28 września przyszłego roku. Już w kwietniu pojawiły się pierwsze plotki na temat ewentualnej wrześniowej premiery, jednak wszystko to tylko przypuszczenia.
It is the dream of a dreamer, a mirage of the desert.
Polski oddział Sony poinformował, że najnowsza część przygód Nathana Drake'a znalazła 3 miliony i 800 tysięcy nabywców na całym świecie. Uncharted 3 Oszustwo Drake'a zostało pozytywnie ocenione przez recenzentów, osiągając średnią ocen na poziomie 92%. Dobra sprzedaż tytułu oznacza, że ma on sporą szansę osiągnąć najwyższy wynik sprzedażowy ze wszystkich części serii.
There comes a time in every man's life.
Assassin's Creed Revelation w wersji na PC ukaże się szybciej niż poprzednie części względem premier konsolowych, bo już 2 grudnia. Gra będzie również pozbawiona kontrowersyjnych zabezpieczeń wymagających stałego połączenia z internetem, tak jak miało to miejsce w przypadku ostatniej części. Czy oznacza to, że można na stałe spodziewać się rezygnacji z DRM? Póki co możemy jedynie mieć nadzieję, że tak.
For 3 decades, I have fought for those.
The symbols you have always looked to for strength are smoldering in ruin.
Najnowsza część serii Call of Duty, czyli Modern Warfare 3, sprzedała się pierwszego dnia w oszałamiającej ilości 9 milionów i 300 tysięcy sztuk na całym świecie. Poprawiła tym samym rekord branży, który należał do poprzedniej części o 33% i o 55% względem Modern Warfare 2. Jeżeli prognozy się potwierdzą, seria Call of Duty w tej generacji osiągnie niebawem pułap 100 milionów sprzedanych egzemplarzy.
Cenega poinformowała, że ich seria wydawnicza Premium Games ukaże się w zupełnie nowej odsłonie już 18 listopada. Firma nie podała tytułów gier, które pojawią się w tej serii. Zamiast tego zorganizowała za pośrednictwem facebookowej aplikacji mały konkurs. Grając w prostą flashową minigierkę, gracze odkrywają tytuły gier wchodzących w skład serii Premium Games. Dla najlepszych przewidziano nagrody rzeczowe.
You think you could tell us what to do?
Polska wersja usługi Xbox Live 10 listopada obchodziła rok istnienia. Wciąż nie posiada wielu usług i zawartości dostępnych w innych krajach, przez co wiele osób nie zdecydowało się na migrację. Niemniej jednak życzymy polskiemu oddziałowi Microsoftu sukcesu i mamy nadzieję, że przez kolejne lata usługa ta będzie stale rozwijana i udoskonalana.
Of doing what you're told to do. That's a break, boy. Yeah. That's a break, little man. Break it down.